Dzień dobry i witam w expondo Gastro Experts. W dzisiejszym odcinku na tapet wrzucimy frytownicę. Zapraszam do oglądania. W wstępie chciałbym przypomnieć, że program nadawany jest na żywo, wobec czego zachęcam do korzystania z naszego live chatu. Proszę zadawać pytania i dzielić się z nami waszą opinią i zdaniem. Im więcej tego wpłynie na czat, tym szerzej ogarniemy temat. A tematem, jak już wspomniałem, są frytownice. Na tapet wziąłem dzisiaj po intensywnych testach dwie frytownice marki Royal Catering. Są to dwie tak zwane podwójne dziesiątki, czyli to sugeruje, że każda komora ma pojemność 10 litrów. Zarówno frytownica konwencjonalna, jak i dzisiaj chciałbym również pokazać frytownicę indukcyjną. Przede wszystkim na początek może kilka detali o każdym ze sprzętów. Tak jak wspomniałem, pojemność 10 litrów na każdej komorze. Każda komora jest zasilana indywidualnie, czyli posiada osobny kabel. Zresztą słusznie, ponieważ moc na każdym elemencie grzejnym jest 3000 W. Więc każde gniazdko standardowo ma możliwość przyjęcia 3,5 kW, wobec czego trzeba pamiętać, żeby frytownicę podłączać pod dwa osobne obwody, inaczej może po prostu zwyczajnie wysadzić korki. Jeżeli chodzi o sam element grzejny, to jest kilka fajnych funkcji, które chciałbym poruszyć. Przede wszystkim jeżeli chodzi o operację, czyli używanie tego, to jest banalnie proste. Mamy pokrętło temperatury, zakres temperatury od 50 do 200 stopni, włącznik, wyłącznik, oczywiście i dwa światełka. Jedno sygnalizuje, że urządzenie podłączone jest do źródła prądu i od razu zaświeci się po włączeniu urządzenia, po podłączeniu. I dioda sygnalizująca grzanie. Ta dioda sygnalizuje, że element grzejny w danym momencie pracuje, żeby utrzymać temperaturę. Oczywiście urządzenie dysponuje indywidualnymi termostatami, czyli gdy ustawimy już temperaturę, element grzejny włącza się, co sygnalizuje nam dioda, dochodzi do odpowiedniej temperatury i wyłącza element grzejny, żeby tą temperaturę utrzymać. I teraz tak, jeżeli chodzi o sam element grzejny, Ma kilka fajnych funkcji, o których właśnie chciałem wspomnieć. Przede wszystkim można ten cały element zdjąć, ale w celu takiego bieżącego czyszczenia można zwyczajnie go unieść. On się blokuje właśnie w takiej pozycji, dzięki czemu olej z grzałki ścieka bezpośrednio do komory, którą oczywiście wówczas można bezpiecznie wyczyścić, na przykład jeżeli wpadnie nam jakaś niefortunna frytka. Skoro mamy już ten element podniesiony, przede wszystkim, tak jak wspomniałem, można go wyciągnąć całkiem w celu czy dokładnego czyszczenia, bądź też serwisu, wymiany czegokolwiek. Z tyłu oczywiście jest przycisk resetu, czyli restartowania. Jeżeli urządzenie jest bardzo intensywnie użytkowane, jeżeli grozi na przykład przegrzaniem, jest specjalna kontrolka, która, że tak powiem, wyskoczy, ruszy bezpiecznik, w związku z czym uchroni to przed bardziej permanentnymi zmianami bądź też uszkodzeniem urządzenia. Jeżeli się bezpiecznik poruszy, wówczas wyskakuje tutaj ten guziczek. Trzeba oczywiście urządzenie odłączyć od sieci, pozwolić, żeby lekko ostygło. Wciskamy guzik, odpalamy urządzenie i powinno działać ponownie. Teraz jeżeli chodzi o samą temperaturę i grzałkę. Jedną rzecz trzeba mieć tutaj w głowie i na względzie. Przede wszystkim jak działa ta grzałka. W środku prowadzony jest przewód, który jest otoczony ceramiką. W związku z czym trzeba uważać, żeby tej grzałki nie obić o blat, ponieważ ta ceramika może się w środku stłuc. Nadal jest to dosyć solidne urządzenie, natomiast trzeba mieć to na względzie, żeby tym po prostu nie rzucać. Na grzałce oczywiście jest kontrolka temperatury, dzięki czemu możemy bardzo precyzyjnie mierzyć, jaka jest temperatura w środku i tą temperaturę utrzymać. Żeby właśnie tą grzałkę ustabilizować i wesprzeć, żeby się właśnie nie połamała, jest stworzona taka półka. Ta półka jest oczywiście, ramka można nazwać, zatwierdzona na stałe, żeby właśnie chronić ten element grzejny. Oprócz tego jest jeszcze jedna bardzo ważna funkcja, którą ta ramka spełnia. Mianowicie frytownica dysponuje czymś takim jak zimna strefa. Na czym polega zimna strefa? Zimna strefa polega na tym, że grzałka nie dotyka samej powierzchni zbiornika, samego dna. W związku z czym poniżej grzałki jest nieco niższa temperatura. Grzałka oczywiście podgrzewa olej nad nią, w związku z czym wszystko, co nam wypadnie i spadnie na dno, nie przypala się w takim mocnym stopniu. Wobec czego utrzymujemy żywotność oleju.
I oczywiście poprawiamy smak serwowanych potraw. Teraz jeżeli chodzi o sam pojemnik tutaj. To jest oczywiście zwykła wanna, pojemnik tutaj nie kryje żadnych tajemnic. W zasadzie cała magia kryje się w elementach grzejnych. Poza tym jest to po prostu metalowa szafka, można tak nazwać. Natomiast co jest ważne, odpływ. Jak sami widzicie, są kraniki. Ja jestem wielkim fanem kraników, ponieważ w trakcie serwisu można olej bezpiecznie zlać do pojemnika, wystarczy podstawić pojemnik, zlewamy, czyścimy, bądź też wymieniamy olej. Mając dwukomorową frytownicę idzie to bardzo szybko, czyli robimy to na zmianę. Natomiast jest jedna rzecz, która uprzykrza życie zawsze przy czyszczeniu frytownicy, mianowicie zawsze jest trochę tego osadu, zawsze coś nam spadnie, w szczególności przy intensywnym użytkowaniu, wobec czego odpływ ma zazwyczaj ma we frytownicach tendencję do zapychania się. Żeby temu zapobiec, z tyłu właśnie jest specjalna zapadka, można powiedzieć, bądź też filtr, sitko, które blokuje wszystkie większe części, wobec czego kranik się nie zapycha. Każdy, kto miał do czynienia z kranikami, wie, że w każdej kuchni jest zawsze jakiś patent na wieszak czy jakiś hak, którym się gmyra, żeby udrożnić ten odpływ. Tutaj to sitko przy naszych testach wykazuje sporą efektywność. To znaczy naprawdę to wystarczy bardzo proste rozwiązanie, ale działa. Trzeba jedynie pamiętać, żeby to sitko też raz na jakiś czas udrożnić, to znaczy przy zlewaniu. Jeżeli chodzi o sprzęt, jaki dostajecie zamawiając tą frytownicę, to co wychodzi z paczki? Oczywiście są dwa koszyki. One są sprytnie złożone zazwyczaj w ten sposób. Także w celu mycia można zdjąć rękojeść i wymyć sam koszyk. I bardzo prosta instalacja, czyli zakładamy rękojeść. Trzeba pamiętać, żeby tutaj zrobiło klik. I tutaj jest jeden mankament. Faktycznie w transporcie to się bardzo fajnie na pewno mieści w paczce, jest fajne do mycia, natomiast trzeba pamiętać, że przy intensywnym użytkowaniu, jak potrząsamy tym, trzeba mieć na względzie, że nie jest to zamontowane na stałe. Także to jest jedna rzecz, natomiast w zupełności nie przeszkadza to w pracy. Oczywiście jak się rączka wyrobi, jest możliwość dokupienia osobno oczywiście. Jest jedna rzecz oczywiście, którą dysponuje każda frytownica, mianowicie jest to zestaw przykrywek. Tutaj oczywiście wbrew popularnej opinii nie służy to do że tak powiem, chronienia, że tak powiem, naszej przestrzeni pracy przed chlapaniem. To jest zwyczajnie, żeby przykryć zbiornik oleju po użytkowaniu, gdy olej jest już zimny, ponieważ na dole powstaje tak zwana kondensacja i ta kondensacja kapie z powrotem do oleju, w związku z czym skracamy żywotność oleju. To jest raz, a dwa oczywiście, jak woda chlapie do gorącego oleju, to wszyscy wiemy, nie jest to zjawisko ani przyjemne, ani ładne, no i oczywiście bardzo niebezpieczne. Jedna rzecz, zakładając znowu element grzejny, trzeba pamiętać, że jest jeszcze jedno zabezpieczenie, mianowicie tutaj jest taki guziczek, więc jeżeli zdarzy się na przykład, że frytownica nie działa po złożeniu, to znaczy, że ten guziczek jest nieodpowiednio wciśnięty, także trzeba po prostu dokładnie domknąć i w tym momencie urządzenie jest poprawnie złożone. Przejdźmy teraz do frytownicy indukcyjnej. Oczywiście tak samo konstrukcja wykonana z stali nierdzewnej, wysokiej jakości. Generalnie muszę powiedzieć, że bardzo ładnie się prezentuje, aczkolwiek jest nieco wyższa od konwencjonalnej. Jak zawsze dysponuje przykrywkami, kosze bardzo fajne, mianowicie tutaj już są zespawane, także ja to akurat wolę, lubię, ponieważ te kosze są dużo stabilniejsze dzięki temu. Jeżeli chodzi o sam mechanizm, jak działa kuchnia indukcyjna, jak działa frytownica indukcyjna? Mianowicie na samym spodzie jest elektromagnes, który wprawia w drżenia wnętrze komory, w związku z czym olej praktycznie nagrzewa się z każdej strony jednocześnie. Dzięki temu jest to urządzenie bardzo, bardzo wydajne. Jeżeli chodzi o moc, to jest 2 razy 3,5 tysiąca watów. Jeżeli chodzi o zasilanie, to tak jak w przypadku frytownicy konwencjonalnej, każdy element grzejny jest zasilany indywidualnie, każdy ma indywidualny reset. No i tutaj, mając już to widok z tyłu, główny włącznik frytownicy znajduje się z tyłu. Także po serwisie można wyłączyć to urządzenie kompletnie. Natomiast w trakcie serwisu, jak urządzenie jest tutaj włączone, wszelka obsługa już jest poprzez panel. Bardzo fajny, dosyć futurystyczny, można powiedzieć, panel, jeżeli chodzi o urządzenia kuchenne, komercyjne. Ciekłokrystaliczny wyświetlacz, wszystko panel dotykowy, wobec czego włącza się i wyłącza wszystko poprzez dotyk. Temperaturę można zmieniać w takim samym zakresie od 60 stopni do 190 w krokach o 10 stopni.
To wystarczy, jeżeli chodzi o precyzję. Oczywiście funkcja timera i co mnie się bardzo podoba, jest również czujnik wlewu oleju. Tak jak powiedziałem, oba sprzęty mają pojemność 10 litrów per komorę. Natomiast oczywiście ilość wlewu, tu jest to wytłoczone na ściance, to jest 5,5 litra, w konwencjonalnej jest to 5 litrów, minimalne natomiast zapełnienie tej komory to jest 3,5 litra i urządzenie sygnalizuje przy każdym jednorazowym włączeniu, żeby sprawdzić właśnie poziom oleju, co jest bardzo ważne, w szczególności przy frytownicy indukcyjnej, żeby jednak coś w środku było. Mówiąc o środku, jest oczywiście kratka stabilizująca. Ta kratka gwarantuje właśnie efekt zimnej strefy. Unosi po prostu kosz nad poniżej oleju, przepraszam, poniżej poziomu dna. Co mnie się tutaj podoba właśnie we frytownicy indukcyjnej, nie wiem, czy mi się to uda pokazać, musielibyśmy spojrzeć od góry. Mianowicie dno pojemnika jest wyprofilowane w kierunku kranika, wobec czego nie trzeba frytownicy przechylać, co często ma miejsce. To może tutaj będzie to lepiej widać. Chwileczkę. Proszę bardzo, tutaj lepiej widać. Czy jest wyprofilowane, wobec czego do ostatniej kropelki wszystko idzie w kierunku odpływu. Co właśnie przy konwencjonalnych frytownicach niestety, ale często zbiornik jest po prostu poziomy, bez wyprofilowania, bez nachylenia, wobec czego zawsze jest ta odrobina oleju, która zostaje po prostu w pojemniku i trzeba tą frytownicę w bardzo niebezpieczny sposób przechylać, żeby wszystko ściekło. I teraz tak, na czym polegają różnice? Oba sprzęty są bardzo wydajne, oba mają bardzo porównywalną, znaczy identyczną pojemność, bo są to 10-litrowe frytownice, komory. Jeżeli chodzi o moc, tutaj 3000 per element grzejny, tutaj 3500 W, wobec czego bardzo porównywalna moc. Dlatego, a cena jednak jest dosyć różna. Jeżeli chodzi o frytownicę indukcyjną, w chwili obecnej cena na dzień dzisiejszy to jest 2099 zł, podczas gdy frytownica konwencjonalna kosztuje 949 zł. Różnica dosyć istotna. I teraz tak, na co to się przekłada? Przede wszystkim w naszych testach wyszło, że frytownica indukcyjna jest dużo bardziej wydajna, dużo szybciej wchodzi na wybraną temperaturę i dużo stabilniej ją utrzymuje. Tutaj wahanie w trakcie smażenia, gdzie smażyliśmy towary mrożone, surowe, warzywa w dużych ilościach, praktycznie przy maksymalnej pojemności kosza.
I utrzymanie temperatury wahało się pomiędzy 2 a 3 stopniami. Przy frytownicy konwencjonalnej było to już wahanie około 5 do 10 stopni w zależności od towaru. Nadal bardzo szybko się nagrzewa, natomiast dużo szybciej robi to frytownica indukcyjna. Natomiast różnica nie polega tylko i wyłącznie w szybkości nagrzewania. To przekłada się przede wszystkim na oszczędności, czyli wydajemy może więcej na frytownicę indukcyjną, ale jest to przede wszystkim bardzo trwałe urządzenie. Naprawdę jest bardzo niewiele, co się może zepsuć, bardzo utrwalone wszystkie elementy podzespoły, które są wrażliwe, są zamknięte w obudowie, więc nie są aż tak podatne na uszkodzenia, to jest raz, więc jest dużo, dużo bardziej żywotna. No i oczywiście przy konwencjonalnej frytownicy nie połakomiłbym się, aby urządzenie w trakcie serwisu wyłączyć. Ponieważ nie wiem, kiedy goście wejdą, nie wiem, ilu ich wejdzie, wobec czego zawsze frytownica konwencjonalna, przynajmniej w moim lokalu, jest włączona, chociażby na pół gwizdka, żeby była ciepła i dopiero jak wchodzą goście i wiem, że będą zamawiali coś, co na pewno będzie przygotowane we frytownicy, frytownica jest włączana. Przy frytownicy indukcyjnej spokojnie czekałbym na zamówienie i dopiero po przyjęciu zamówienia, wiedząc, że frytownica będzie używana, mogę spokojnie ją włączyć, ponieważ wiem, że w ciągu dosłownie kilku minut ona osiągnie swoją temperaturę roboczą, serwisową. Także długofalowo na pewno powoduje to pewne oszczędności na prądzie i na energii. Oprócz tego szybkość smażenia. Wiedząc, że to wahanie temperatury przy wkładzie dosyć solidnym, bo około 1,5 kg frytek naraz robiłem, do 2, wobec czego to wahanie do 2-3 stopni powoduje, że te frytki po prostu się zrobiły momentalnie. Różnica w frytowaniu tutaj wychodzi około minuty do 2 pomiędzy tą a tą. Czyli tutaj około frytowanie frytek od zamrożonych do złocisto-brązowych trwało około 4,5 do 5 minut od temperatury oczywiście serwisowej, czyli około 180 stopni. Tutaj trwało dosłownie 2-2,5 minuty. To jest właśnie ta różnica, czyli szybkość serwisu i oczywiście szybsza gotowość. Natomiast tutaj absolutnie nie dyskwalifikuję to tego urządzenia. Nadal przy 3000 W od elementu grzejnego to jest bardzo duża moc, wobec czego szybko się nagrzewa, jest bardzo proste w użytkowaniu i posiada właśnie te kilka fajnych cech, jeżeli chodzi o wyjmowanie elementu grzejnego i opcja zablokowania go w pionowej pozycji. Także jak najbardziej wszystko zależy od budżetu. Tutaj trzeba po prostu bardziej uważać na te grzałki. Osobiście korzystałem z wielu frytownic w swojej karierze i wiem, że Te grzałki chodzą, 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 dopóki się raz nie stuknie i potem nie wiadomo, co się dzieje, ponieważ ta ceramika w środku po prostu nie widać jej, wobec czego nie wiadomo, co się zepsuło. Także to jest ten element, który czasami wymaga wymiany. Natomiast jak najbardziej przy tej cenie bardzo wydajne i fajne urządzenie, solidne, obudowa właśnie, tak jak mówiłem, stala nierdzewna, bardzo odporna na zadrapania, prezentuje się całkiem nieźle i ma wszystkie udogodnienia. Marek Pyszna Rybka pyta, takie ogólne pytanie mam. Lepiej kupić jedną dużą dwukomorową czy dwie małe z Pana doświadczenia? Absolutnie kieruję się tutaj do dwukomorowej. Oczywiście zdarzało mi się pracować na dwóch pojedynczych i za każdym razem po prostu szlag mnie trafiał, że zajmują tyle miejsca. Dwa pojedyncze urządzenia zawsze zajmą więcej miejsca niż jedno podwójne. Oprócz tego, no, nie, mam wrażenie, że jest więcej czyszczenia, także zawsze, jeżeli mogę i jest na to miejsce, kieruję się w stronę frytownic dwukomorowych. Łatwiej się to kontroluje, mniej miejsca zajmuje. Dam jeszcze chwilkę na pytania, jeżeli coś wpłynie. Nie ma, nie ma. W takim razie będę powolutku kończył. Jeżeli coś Wam jeszcze przyjdzie do głowy, bądź będziecie potrzebowali dodatkowych informacji, zachęcam do pisania do mnie na poniższy adres mailowy. Wszystko wpada do mojej skrzynki, więc postaram się indywidualnie odpowiedzieć. Jeżeli będzie tych pytań więcej na dany temat, to oczywiście postaram się zrobić jeszcze jeden odcinek. Tutaj widzę, że jeszcze jedno pytanie. Zastanawiam się, czy zapachy nie będą się mieszały, jak będę robił dwie różne rzeczy. Absolutnie nie. Powiem szczerze, że są to oddzielne pojemniki. Jeżeli dbamy o to, żeby na przykład ten olej z jednej i z drugiej frytownicy nie skapywał, to absolutnie nie powoduje to żadnego przejścia zapachów. <coughs> Dobra, w takim razie powolutku kończę. Bardzo dziękuję za pytania, bardzo dziękuję moim widzom za oglądanie i zapraszam do następnego odcinka. Do zobaczenia.